Połóż się lub usiądź. Przyjmij najlepszą dla siebie pozycję. Pozwól sobie na relaks i całkowite rozluźnienie. Teraz jesteś tylko ty i twoje wspaniałe myśli. Zostaw za sobą wszelkie problemy i rozterki. Oddychaj lekko i spokojnie. Powoli zamknij oczy. Zajrzyj w głąb swojego umysłu. Zanurz się w przyjemnej i kojącej ciszy, która otula całe twoje ciało, uwalniając cię od świata zewnętrznego. Pozwól, by twoje negatywne myśli opuściły twój umysł, by stały się odległe i mało istotne. Jeśli możesz, powtarzaj za mną. Moja głowa staje się lekka i wolna od wszelkich problemów. Moje oczy powoli rozluźniają się, powieki opadają. Natłok myśli opuszcza mój umysł. Pozwalam sobie na głębokie odprężenie. Umysł staje się wolny i gotowy, by przyjąć nowe, pozytywne sugestie. Wsłuchujesz się w swoje głębokie pragnienia.
Wsłuchuję się w swoje głębokie pragnienia. Zaglądam w głąb siebie. Akceptuję głębokie, podświadome sugestie. Teraz skup swoją uwagę na swoim ciele. Jeśli możesz, powtarzaj za mną. Moje stopy, kostki, palce są rozluźnione. Moje łydki, kolana, uda i biodra. Moje całe nogi są rozluźnione. Moje mięśnie, ścięgna i ręce są rozluźnione. Mój brzuch, moje plecy, moje pośladki rozluźniają się. Mam zrelaksowane serce i płuca. Moja twarz, moje oczy, powieki, szyja odczuwają relaks. Całe moje ciało czuje moc odprężającej siły. Pomyśl teraz o uzdrawiającej energii, która jest niewyczerpalna i najpotężniejsza. Uwierz w potęgę swoich myśli i intencji. Istnieje tylko jedna uzdrawiająca moc i jest nią podświadomość. Steruje każdym Twoim narządem, odpowiada za każdą komórkę oraz stan Twojego zdrowia i samopoczucia. To ona zapoczątkowała bicie Twojego serca. Kontroluje wszelkie procesy i funkcje życiowe. Można porównać ją do żyznej gleby, na której kiełkują różne nasiona, te dobre, jak również złe. Musisz zapanować nad swoimi myślami. Skupiaj się wyłącznie na tym, co pozytywne i budujące.
Odrzucaj myśli, które odsuwają cię od uzdrowienia i blokują przepływ prawdziwego szczęścia. Postaraj się zasiewać w swojej podświadomości myśli o zdrowiu, harmonii, szczęściu i obfitości, a zbierzesz wspaniałe plony, które cię zaskoczą. Gdy zaczniesz myśleć pozytywnie, nawet wtedy, gdy będą pojawiać się problemy i trudności, doczekasz się niesamowitej i magicznej reakcji podświadomości, która otworzy wszystkie drzwi prowadzące do pomyślnego zakończenia i uzdrowienia. By zmieniać swoje życie, musisz zacząć posługiwać się potęgą podświadomości. Wyobrażać sobie, że to, czego pragniesz i o czym marzysz, jest już twoje. Jeśli wciąż będziesz powtarzać sobie negatywne afirmacje i skupiać się na tym, czego nie da się osiągnąć, bądź pewien, że w twoim życiu nic się nie zmieni, a choroba nie opuści ani twojego ciała, ani umysłu. Pamiętaj, procesy myślenia zachodzą w świadomości, a podświadomość przejmuje te myśli i nadaje im rzeczywisty kształt. Psychologowie i psychiatrzy zwracają uwagę, że wszelkie myśli przesłane do podświadomości zostawiają ślad w komórkach mózgowych. Gdy twoje pragnienia, pomysły bądź wyobrażenia trafią do podświadomości, ona zaczyna je realizować.
Podświadomość akceptuje wszystkie myśli, nie posługuje się logiką i nie miewa wątpliwości, nie docieka, które myśli są dobre i właściwe, a które nie. Dlatego tak ważne jest, by wpuszczać do swojego umysłu myśli, które leczą i wyzwalają. Wyobrażaj sobie szczęśliwe zakończenie wszelkich kłopotów. Oczekuj wszystkiego, co najlepsze. Poczuj, że przez Twoje ciało przepływa uzdrawiająca energia. Dysponujesz ogromną mocą. To, co dzieje się teraz w Twoim życiu, jest stanem przejściowym. Dzięki nieskończonej potędze podświadomości możesz odmienić całkowicie swoje życie. Uwolnić się od bezsensu i pustki. Poczuć całkowite wyzwolenie, poczuć szczęście i spokój. Zobaczyć uśmiech na swojej twarzy i twarzach Twoich bliskich, którzy tylko czekali na Twoje wyzwolenie. Uwierz więc i zaufaj, uruchom pokłady ogromnej mocy, którą posiadasz od zawsze. Odrzuć wszelkie wątpliwości, bowiem ludzie wybitni i bogaci osiągnęli spektakularne sukcesy, bo oprócz ciężkiej pracy i determinacji nauczyli się korzystać z potęgi, którą jest podświadomość, i uwierzyli w jej niesamowite możliwości. Zasługujesz na wspaniałe życie w zdrowiu, obfitości, szczęściu i harmonii. Pozwól, by magia zaczęła działać.
Zleć przed snem swojej podświadomości rozwiązanie problemu, a przekonasz się, że odpowiedź przyjdzie sama. Stan Twojego zdrowia jest odbiciem Twoich myśli. Uleczenie przyjdzie wtedy, gdy Twoje myśli będą pełne miłości, wdzięczności i radości. Codziennie, nim zaśniesz, kiedy Twój umysł znajdzie się w półśnie, powtarzaj afirmację. Pozwalam na proces uzdrowienia mojego ciała i umysłu. Każda komórka mojego ciała ulecza się. Energia zdrowia uwalnia wszelkie moje blokady. Czuję uzdrawiającą mnie moc, która dociera do każdego narządu. Czuję się coraz lepiej. Witam szczęście, obfitość i zdrowie w swoim życiu. Czuję wdzięczność za nieskończoną moc potęgi podświadomości.
Amen. Love. The Lord is my light.
Glory to the Father.
Dziękuję. To była bardzo udana sesja. Teraz Twoja podświadomość powoli budzi się.
Amen.
W Twoim umyśle zaszły głębokie, korzystne zmiany.
Love. The Lord is my light.
Podświadomość zaczęła realizować nowe, pozytywne programy. Procesy naprawcze zostały uruchomione.
Glory to the Father. Amen.
Jesteś teraz nową, ulepszoną wersją siebie.
Love.
Do usłyszenia w kolejnej sesji, w której dostaniesz potężną dawkę pozytywnej energii.
The Lord is my light. Glory to the Father. Amen. Love. The Lord is my light. Glory to the Father. Amen. Love. The Lord is my light. Glory to the Father. Amen. Love. The Lord is my light.